Okej. Jak myślisz, Aresik, szczur się złapał? Nie złapał się, już widzę. No to jednak przekładamy tą pułapkę. Położymy przy tej drugiej dziurze. A z czego ty się śmiejesz? Z czego się śmiejesz? Tutaj położyliśmy tą pułapkę. Co to było, Aresik? Wczoraj przekładaliśmy z babcią najmniejsze dzieci. Kurczaczki i kaczuszki, bo już miały za mało miejsca w domu. Teraz mają dużo miejsca. Jak tam, dzieciaczki? Lepiej wam tutaj? Lepiej chyba, co? Już się tak nie gnieciecie. A kurczaki dzisiaj zamknięte wszystkie. Biedne kurczaki. Ale później ma zacząć padać, ja nie chcę ich gonić. O matko, ktoś tam chyba spadł. Kucaki! Siedzicie w środku? To niedobrze, a jak się usiadły wszystkie równo. <laughs> Każdy ma swoje miejsce. No dzisiaj nie będziecie latać, bo ja wtedy będę was szukać, jak będzie padać. I zmokniecie i będziecie chore. Już chcesz wyjść? Idziemy? Tak? Idziemy na pole? Zobaczcie, jak się denerwuje. Za chwilę zacznie nogą kopać. Ona już wie, że ja po nią przychodzę. A druga konia co robi? Co robi druga konia? Dupką się odwróciła. Odwrócisz się przodem? Nie? No dobrze, to nie. Czekaj, czekaj, bo ja cię muszę zapiąć. Dobra. Konia zapięta. Tylko nie biegaj za koniem, okej? Bo ona się denerwuje, jak za nią biegasz. Chodź, koniu. Biegniemy, <laughs> biegniemy. Już nie biegniemy. Chodź. Chodź, biegniemy. Chodź. No chodź. Biegniemy. Wróciła z powrotem na początek. Tu ma jeszcze taką dłuższą trawę. A tutaj widzę, że coś kwitnie. Lilak? Zobacz, Arciu. Lilak kwitnie. No to nie jest bez, to jest lilak, ja już wiem. <laughs> Już kiedyś to wiedziałam, ale zapomniałam i zawsze mówiłam na to bez. A to jest lilak. Idziemy wyprowadzić drugiego konia, bo już się dogadaliśmy z drugim koniem. Chcesz wyjść? To ja ci tam zielonego zaniosę najpierw. Dobrze? Żebyś miała co jeść.
Coś tutaj ma, ale to malutko. Ale i tak tutaj zagrodzę, bo ja ci do końca nie wierzę. Mam nadzieję, że ona tutaj w ten kabel nie wleci. Muszę go jakoś na bok trochę położyć. Jeszcze coś urwie. Wychodzisz? Tak? Poczekaj, poczekaj. Tylko nie pchaj się na mnie, dobra? Chodź, dalej. Chodź, chodź, chodź. No idź. Wio. Wio. No szybko, wio. Wio! Koniu! Dalej, wio. Nie ruszy mi się. No dobra, poszła grzecznie do siebie, a ja się cofnęłam po miotłę. Nie przechodzi dołem. Zadowolony koń, że tak szybko wyszedł? Chyba koń zadowolony. Wróciłeś? Barcia nie było tutaj, bo się bałam o niego. <laughs> Wypuściłam konia, wiesz? Tylko musimy jeszcze tą linkę zdjąć. Pewnie jakby nie było tej linki, to ona by tutaj przeszła. Bo dzisiaj jak nie miałam miotły w ręce, to się zatrzymała. Chcesz mi pomóc sprzątać? Bo sprzątamy konikom? To idź przynieś sprzęt. Tak, miotła się przyda na pewno tutaj. Uważaj, nie walnij się. Daj. Dziękuję. Chcesz zobaczyć tutaj dzieci? Zobacz. Zobacz, dzieciaczki tu były. Widzisz dobrze? Tak średnio widzisz. Teraz jakie ma futro tutaj przy uszach. <laughs> Arciu, kiedy ty wyliniejesz? Co? Się nie śmiej. Mógłbyś zgubić już to futro zimowe. Ares myślał, że już idziemy z taczką i się rozpędził do drzwi, a jeszcze drugi boks. A ty chciałeś już biec? Jeszcze chwilka, Arciu, jeszcze drugi boks. Jedziemy, Arciu? No to chodź. Sprzątnięte? Sprzątnięte. Ares się cieszy. Dostanę piąteczkę? Poproszę piąteczkę. Jest piąteczka. Jest sprzątnięte. Słomy nie sypiemy na razie, bo ja nie wiem ile i nie wiem gdzie, bo one mają 2 razy dziennie sprzątane, więc one nie dostają tak dużo słomy. Jeszcze tutaj mają gumę. Więc ja po prostu im sprzątnęłam i nalałam wody. Nie, Arciu? Co teraz robimy?
Ptaszki? Pokazuje mi, że ptaszki. Ptaszki nie. Chodź, idziemy po jajka, chodź. Żadne kacuski, tylko jajka zbieraj. Aha, musimy dużym kaczkom nalać wody jeszcze. Trzymaj, Aresław. Wypuścimy Stasia? Czy nie wypuszczamy go? Wypuścimy go na chwilę, nie? Tak na chwilę, niech się przebiegnie. Kurciakom nalejemy wody. A, Tasiu! Ty chamie mały! Chodź! Tasiu! Wychodzisz? Tasiu teraz nie wychodzi, bo się przejął, że Ares mu wbiegł. Ares nie udziobał cię w twarz? W oczy? Nie? Dziobnij mnie tylko. Ja sobie nie pozwolę tak jak Ares. Danusia! Jajeczko dzisiaj jest od Danusi? Nie ma jajeczka od Danusi, szkoda. Trzymaj. Arciu, a ja mam taki pomysł, bo w garażu są jajka od gęsi. No nie. Coraz gorzej się zachowują te kury. No już ci daję, już. I zobaczymy, czy Arciowi będzie smakowało jajko od gęsi. Będziemy próbować? Arciu, chciałbyś zjeść jajko od gęsi? Nie jadłeś jeszcze, nie? No to ci dam. Przepraszam panią. Panią z długim ogonkiem. Nie robię ci nic. <gasps> Ta ile jajek schowała. Wziąłeś? Ile skitrała jajek? Musiałam wziąć jajka od Aresa, bo na pewno Stasiu się rzuci na niego. Tasiu, ja cię chciałam wypuścić. Spróbuj się tylko rzucić, to nie wyjdziesz. Tak, teraz udawaj, że jesteś grzeczny i ko, ko, ko. Dalej, Stasiu, chodź. Szybko. No wychodź. Tasiu, nie wołaj ich. Teraz taki grzeczny, niewinny Stasiu. Jaki to on grzeczny teraz jest. Chyba trawę im potrzeba. Może im trawy trochę zerwiemy, co? Gdzieś ty tu przylazł? My cię nie chcemy w domu. My tylko jajka idziemy odłożyć. Ty tu nawet nie przychodź. Arciu, chcesz piciu? Bo wodę odkręcam. Chcesz piciu czy nie? Nie? Czy chcesz? Cześć, gęsi. Ares chciałby jajko jedno od was. Ale jesteś niekulturalna, widziałam.
A ty pilnujesz jajek? Tak? Kaczuch pilnuje jajek? To Arciu nie może wchodzić nadal. Chciałam zajrzeć do koszyka, a tam kaczka siedzi w środku. Dobrze, że mnie nie zobaczyła, bo by się wystraszyła. Bo ostatnio zajrzałam i się wystraszyła i uciekła. I kaczuch jej pilnuje, żeby nikt jej nie przeszkadzał. Zobaczcie, jak siedzi. A ciekawe, czy gęsi tam złożyły jajka. I pilnujesz jej, tak? Ale ty będziesz dobrym tatą. Dobry tata będziesz, nie? Arciu się załamał. Arciu, załamałeś się, chodź tu do mnie. Ty też byłeś dobrym tatą. Byłeś dobrym tatą? No pewnie, że ty byłeś dobrym tatą. Chodź tu do mnie. A teraz kacuch musi być tatą, wiesz? Teraz Arciu nie może być tatą. Arciu, a ciekawe, gdzie jest druga kaczka? Bo my przecież mamy dwie kaczki, a tu jest tylko jedna. Pytałam babcię, czy można nalać wody do bagna, ale mówiła, że to nie ma sensu, bo kiedyś próbowała i jak się nalało, to za chwilę wyschło. Dlatego nie ma co nalewać. Musi po prostu na tyle popadać. Za chwilę znowu się poślizgnę. Musi na tyle popadać, żeby bagno się zapełniło. Gdzie jest kacka? Brakuje jednej kacuchy. Ej, nie ma kaczki. Kaczka! Ty, Aresław! Kaczki nie ma. Jeszcze zobaczymy w tej budce. Kaczka! Ona tutaj. Co ci było? A czemu tak leżałaś? Tak dzióbek miałaś do tyłu. Olali cię? A ty też chciałaś być mamą? Może ty jesteś za stara, żeby mieć dzieci. Co? Za stara jesteś już? Niemożliwe, na pewno będziesz miała jeszcze dzieci. Zalejemy szczura tą starą wodą. <laughs> Jakby tu wyskoczył teraz, to bym chyba zawału dostała. Tasiu wraca. Tasiu! Mogę cię oblać? Podlizuję się do ciebie, ja widzę. Podlizuję się teraz. Uważaj na oczy. Podlizujesz się do Aresa? Zobaczcie, jajko zniesione i zobaczcie, jak się zaczęły cieszyć. <laughs> Idziemy zobaczyć, co tam jest w środku. Nadal jedna kaczka składa jedno jajko co 2 dni, ale zobaczcie, gęś tutaj też zniosła. To zabierzemy to od gęsi chyba. Czy nie zabierać? Zadzwonić do babci? Może do babci zadzwonię, bo może te już są dobre, zapłodnione. Zobacz, Arciu, babcia powiedziała, że mamy zabrać. Chcesz? Chcesz pierwszy raz spróbować jajko od gęsi?
Ciekawe, czy mu będzie smakować. Usiadłeś, żebym ci dała, ale to potrzebujemy jakieś naczynie, bo ci spadnie całe. Musimy znaleźć coś, chodź, bo tak ci nie dam. I wodę musimy włączyć najpierw, bo znowu zapomnimy. No dam ci, dam ci, tak. Jak się rozgląda. A tutaj babcia ile nazbierała jajek już. <laughs> To jedno chyba Aresowi odstąpi. Idziemy do domu po jakieś naczynie, bo tutaj wszystko jest brudne. Arciu musi w czystym zjeść, nie? Dobra, Arciu ma miseczkę. Już się śmieje, bo wie, że dostanie. Masz miseczkę? To dawaj miseczkę. Czekaj, musimy rozbić tutaj na studni. Wiesz co? Zrobiliśmy trochę głupotę. Wiecie czemu? Zobaczcie, widzicie ten biały ślad? Nie wiem, czy go widać. Muszę wyostrzyć. Widać czy nie widać? W każdym razie to jajko było zapłodnione. Musimy babci powiedzieć, żeby już nie zabierała im. I chciałbyś? Co czekasz, tak? Aż ci dam. Wysłaliśmy babci i babcia powiedziała, że mamy z powrotem w skorupkę zapakować. Ale wielkie jajo dostałeś. Dobre? Czy niedobre? Inne pewnie w smaku. A w ogóle jaka skorupka była twarda. I jak oceniasz gęsie jajo? Dobre czy takie średnie? Średnie chyba, co? Bo zachwytu nie widzę u ciebie. Tylko się oblizujesz. Babcia mówiła, że jeszcze jedno jajko mamy otworzyć. Ale ty nie dostaniesz drugiego jajka, bo to za dużo na ciebie. Ile taki piesek może jajek jeść? Nie wiem, czy otwierać, czy nie. Co sądzisz? Może później, co? Jak babcia wróci, może się zrobi coś z tych jajek. Idziemy do konika, ciekawe, czy śpi. Jak tam? Zjadłaś już wszystko, co miałaś? Bo nie widzę, bo mi... Ty niekulturalny koniu, słyszałam. Nie, tam jeszcze masz trawę. To nie jesteś głodna. No to się idź opalaj. Idź się połóż i się opalaj. Idzie do mnie. Idziesz do mnie? To chodź szybko do mnie, chodź. Chodź do mnie. Ale nie gryź mnie, proszę. Jeszcze zobaczymy, co kota robi. Bo koty nie było w domu. To kota na pewno jest na zewnątrz. Nie widać koty. Widzisz kotę? Jest kota. Do koty czasami koleżanka przychodzi. Jak się podlizuje do Aresa. <laughs> Podlizuje się kot do ciebie? Tak? A za chwilę cię będzie gryzła. Widzisz, takie są koty właśnie. Kot do niego przyszedł. Ugryzie cię w łapkę. Ares? <laughs> Jak się kula. Kot cię w łapkę ugryzie. Ja widzę, jak się patrzy na ciebie.
O matko, spadłeś? To niedobrze, Arciu. A mam cię podsadzić? Pomóc ci? Aresław, chodź ci pomogę. No i teraz kot może ci zazdrościć. Kot się tak nie pobuja, jak Arciu. Aresa słońce oślepia. <laughs> Tylko kto teraz zrobi papa? Zrobisz papa? Tak. Nie, nie przewracaj się. On to specjalnie zrobi. Nie przewracaj się. Zrób papa łapką. O, ruszy łapką, widzieliście? To było papa.